Ależ mnie kopnął zaszczyt! Przeglądając profil Mateusza Święcickiego, jednego z moich ulubionych dziennikarzy sportowych, komentatora piłkarskiego stacji Eleven Sports, zauważyłem, że jestem w bardzo wąskim gronie osób, które Mati obserwuje. Podziękowałem mu za to grzecznie na privie. To, co odpisał, grubo mnie zaskoczyło.
Dziękuję, stary. Ja chyba do wszystkich znajomych z branży rozesłałem twój filmik z Michniewiczem. To jest takie pierdolone złoto, najlepsza rzecz w internetach, jaką widziałem w tym roku. I w ogóle masz zajebisty głos. Pozdro, miłego dnia. Co więcej, wysłałem to Michniewiczowi i ryczał.
Chodzi o filmik Michniewicz ujawnia taktykę na mecz z Rosją, który jest rzecz jasna na tym kanale. Takie zaskoczenie nie spotkało mnie od ponad dziesięciu lat, kiedy okazało się, że pewna fotografia, którą wykonałem, spodobała się samemu Hugh Hefnerowi, legendarnemu założycielowi Playboya i która to finalnie znalazła się na okładkach tego miesięcznika w wielu krajach na całym świecie. Morał z tej historii jest prosty. Jeśli coś tworzysz i sprawia ci to radość, nie bój się pokazać tego światu, bo nigdy nie wiesz, kto siedzi po drugiej stronie ekranu i czy aby nie jest to dzień, który otworzy przed tobą nową szansę lub arcyciekawą znajomość. Pozdro!